Moi drodzy, to jest właśnie ten moment, żeby zrobić wielki hałas dla Four Strings!
To jeszcze raz dobry wieczór Państwu, bo jest Was coraz więcej. Jak się bawicie, Bytów? <laughs>
Ja widzę właśnie, że Bytów jest fanem muzyki elektronicznej. Czy tak nie jest?
Tak właśnie jest i taka dzisiaj będzie noc, która jeszcze jest długa, dlatego że kilku artystów na tej scenie dla Was wystąpi w ramach trasy For Fun T V. Najlepsza muzyka do wyboru.
Panie, już za chwilę na tej scenie pojawi się Dame, dawniej Fragma, później zobaczymy Loxy Ema, już o godzinie dwunastej zobaczymy Calvi Remi, więc wszyscy, którzy czekają, oczywiście muszą zostać. Ja widzę, że jakoś w ogóle lewa strona się bardziej zapełnia niż prawa. Coś jest nie tak z prawą?
Daj czas, daj czas.
Prawa, jak się czuje?
<laughs> Dalej przody bardzo aktywne.
A lewa?
Poczekajcie, to możemy zrobić mały test. To teraz tak. Hałas robi lewa strona. To teraz prawa musi się popisać. Prawa! Ha!
A tam widzę, że jeszcze ludzie na chodniku na wale stoją, więc wy też zróbcie hałas. Uwaga, teraz robi wał!
Niezły wał zrobiliście, ale to nie był wał.
Drodzy Państwo, dzisiejszy dzień to rozgrzewka, dlatego że jutro na tej scenie koncerty kolejnych gwiazd wystąpi między innymi Margaret, Dawid Kwiatkowski.
Słabo, co? Dawid Kwiatkowski, Kate Ryan, a tutaj właśnie widzę, że już dziewczyny coś cudują przy dekach, coś przygotowują, więc zaraz na pewno zaczniemy kicać. Macie jeszcze siłę, żeby tańczyć?
To bardzo dobrze, dlatego że to dopiero rozgrzewka. A mamy trochę prezentów. Kto chce prezenty? <laughs> Co?
Masz coś do rzucania?
Mam, trochę mam.
Ej, słuchajcie, czy możemy rzucać w was płytami? Czy to będzie bolało? Spoko? Dobra, słuchajcie, jeszcze oczywiście zaproszę wszystkich, którzy gdzieś są tam na tyłach i cały czas przypominam, jedzą kaszankę, tudzież rzucają wlotkami albo grają w cybergaja, tak jak przed chwilą my to robiliśmy.
Po głowach będziemy rzucać. Tak jest, zrobiliśmy rundę, e, zgarnęliśmy parę gadżetów.
Hey Poland, how are you? Make some noise! Miracle, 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 miracle. Hello! I'm Dame. Maybe you know me from Fragma. And I'm so happy to be back in Poland. So make some noise now, come on!
We're now in the approach phase. Everything looking good. Good.
Come on now.
fourteen hundred feet, still looking very good. Good.
If you're gonna save the day, and you're hearing what I say, and I feel your touch, your kiss, it's not enough. And if you believe in me, don't think my love's for free. And I won't take nothing less than a deeper love. Come on now! Wave your hands! Woo! Let me tell you, you know, I, I need a miracle, I need a miracle. It's more than physical, what I need to feel from you. Let me tell you, you know, I, I need a miracle, I need a miracle. It's more than physical, what I need to get me through. Come on now, with your hands! Oh yeah, come Woo! You get me through. Come on! Let me tell you, you know I, I need a miracle, I need a miracle. It's more than physical, what I need to feel from you. Let me tell you, you know I, I need a miracle, I need a miracle. It's more than physical, what I need to get me through. Come on now, everybody! You remember Castles in the Sky? Come on! Do you ever question your life? Do you ever wonder why? Do you ever see in your dreams all the castles in the sky? Oh, tell me why do we build castles in the sky? Oh, tell me why. All the castles way up high, please tell me why. Do we build castles in the sky? Oh, tell me why. All the castles way up high. Come on, wave your hands! Come on, Poland! You, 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 you! Come on! Wave your hands! Every time you need me, you know I will be there. You know I really care. Say you will, say you dare. Come on! Every time you need me, you know I will be there. I love beyond compare. Say you will, say you care. Come on now, your hands! Poland! Come on now, Voice! Woo! You're the best! Come on! Come on! Every time you need me, you know I will be there. You know I really care. Say you will, say you dare. Come on! You're the best. Fuck the rest! You know I will be there. You know I really care. Say you will, say you dare. Come on! And every time you need me, you know I will be there. I love beyond compare. Say you will, say you dare. Come on now, everybody again! Are you there? Come on! Every time you
Pozdrowienia dla całego Bytowa z Mazowieckiego.